Siemano, siemano. Podobno nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani karpiarze. Także jestem. Koniec października, przymrozki, ale piękna aura za oknem. Musiałem tu przyjechać. Musiałem przyjechać na Karpiowo Ostoję, czyli łowisko, na którym dzisiaj się znajduję. Jestem tutaj pierwszy raz, także idę, zrobię rekonesans, zobaczę, jak wygląda moje stanowisko, a może coś wypatrzę, jakie spławy. Także lecę. Przyszedł czas i na ten naprawdę fajny namiocik, czyli Exo Bivy Plus. Dzisiaj będę go pierwszy raz używał, także od razu Wam pokażę, co znajduje się w torbie. W torbie od razu mamy namiot, który jest spięty, także fajne rozwiązanie. W tej kieszeni znajdują się śledzie, także fajnie, w końcu w jednym miejscu. W tym miejscu z przodu znajduje się również podłoga, także też osobne miejsce na podłogę. Fajne rozwiązanie, takie kieszenie, także. A w tylnej kieszonce znajdują się podpórki, także wszystko ma swoje miejsce. Kilka słów na temat namiotu Exo Bivy Plus. Najszybszy montaż i demontaż wśród schronień tego typu. Wykonany z materiału EX z warstwą zaciemniającą wnętrze. Patentowany design umożliwiający najłatwiejsze rozstawianie namiotu na rynku. Wytrzymały materiał o hydrostatycznej wytrzymałości 20 000 mm. Zwiększona ochrona dzięki regulowanemu daszkowi. 4 wentylacyjne otwory camo dla maksymalnej cyrkulacji powietrza. Wysoka, płaska tylna ściana dla zwiększenia użytecznej przestrzeni i wysokości. Mocna podłoga HD z klapą.
Specjalna torba do przenoszenia, przeznaczony dla jednej osoby, oferuje naprawdę sporą przestrzeń wewnątrz. Z racji tego, że już ten dzień naprawdę jest bardzo krótki, godzina 16 w sumie, zaczyna się robić ciemno. Wytypowałem wszystkie trzy miejscówki, trochę mi to zajęło, bo woda jest naprawdę specyficzna. Nie jest jakiś blat, nie są to jakieś regularne kształty, tylko naprawdę są górki, dołki i zatoczki, i drzewa powalone, także fajnie. Miejscówki trzy wytypowane na dzisiejszą noc. Zestawy wywiezione, każdy zestaw inaczej. Zobaczymy, co dzisiaj ta noc przyniesie i jutro rano Wam pokażę może nawet rybę. Zobaczymy, chociaż rozmawiałem tutaj z sąsiadem. Dzisiaj przyjechał na stanowisko obok, tak samo jak ja, i powiedział, że wcale, mimo tego, że nie jest to jakaś bardzo duża woda, no to <laughs> wcale nie jest tak prosto o rybę, także czy wybór wody na tą porę, czyli koniec października, był dobry? <laughs> To już się okaże. To już się okaże w niedzielę. Dzisiaj mamy piątek, także idę jeszcze się ogarniać i zobaczymy, co ta noc przyniesie. No witam po nocy. Co w nocy, co po nocy. W nocy były kilka pików, ale to prawdopodobnie coś drobnica, miałem bardzo delikatnie poustawiane, więc na razie nic się nie działo. Woda naprawdę bardzo fajna. Nocka w ogóle mega mnie zaskoczyła. Nigdy <laughs> w sumie czegoś takiego nie słyszałem i to tak blisko na pewno, ponieważ wczoraj w nocy było rykowisko. Nie wiem czego, nie wiem jak blisko, ale w nocy wydawało się to, jakby to było, nie wiem, 50-100 metrów tutaj z łowiska, więc bardzo fajny. <laughs> Może budziło, ale na pewno fajne przeżycie. No ale niestety brania żadnego nie wypracowałem. Nęcone miałem w sumie trzy miejscówki. Na pewno żadna nie jest zanęcona jakby za mocno, nie jest przenęcone jak na tą porę, ale każdą z wędek, każdy zestaw mam inaczej zanęcone. Jedną taką najbliżej głębszej wody, jeden zestaw mam na takiej głębszej wodzie, już właśnie na wyjściu z zatoki, bo znajduje się w zatoce. Jak się dowiedziałem, to jest zatoka i ta płytsza część, także <laughs> czy to na tą porę? No zobaczymy. Wracając, ten jeden zestaw miałem tak jakby na grubiej, tam miałem bałwanka założonego i zanęcone miałem konopia, kukurydza z puszki konserwowa, pelet i kilka kulek, może z 5 i kilka pokruszonych kulek.
I tak tam miałem postawione i tam sobie miałem postawione na Milky Cream, czyli nowość od Massiva, którą właśnie testujemy sobie. Na następnym zestawie miałem to samo, tylko dałem tam Scarletta kulki małe, 14 mm, z tym, że bez kukurydzy już, żeby właśnie jakby tak każdy zestaw był inaczej. A trzecią wędkę mam postawioną tutaj po prawej stronie, bardzo blisko, może 30 metrów od brzegu. Przy liliach znalazłem taką dziurę 3-metrową i jest tam twardo, także fajne, fajne, fajne miejsce. I tak to wygląda, a tam wbrew pozorom postawiłem, zrzuciłem może 10 kulek tylko i całych kulek, nic nie dawałem drobnego, ze względu na to, że to miejsce wygląda na takie dla białorybu, że jakby tam, żeby tam lin może się trzymać. No i tak to sobie w głowie poukładałem. Nocka nie przyniosła, tak jak mówiłem, nic, ale wydaje mi się, że, a na pewno na tym stanowisku, że teraz właśnie jesienią i to późną, już tej ryby będzie trzeba szukać. To nie jest tak, że będę siedział teraz tydzień i te same miejsca obławiał i ta ryba sobie przyjdzie, bo na pewno tak nie będzie. Także już jedząc śniadanie i teraz właśnie pijąc sobie ciepłą herbatkę, patrzę, czy coś się dzieje, aczkolwiek no się nic nie dzieje, więc obserwacja wody nic tutaj nie wnosi. Chociaż w nocy były jakieś spławy, ale spławy były na głębokiej wodzie, do której nie mam dostępu, na środku wody. Ale będę próbował się jedną wędką do tego zbliżyć, tam dokąd mogę, niedaleko markera, do najgłębszej wody. Drugie miejsce znajdę na wprost, tutaj przy tych drzewkach. Jest to takie charakterystyczne miejsce, że wydaje mi się, że jest jakieś brzozy są jakieś paliki. Wydaje mi się, że tutaj znajdę zaraz jakieś fajne miejsce i na pewno tutaj ludzie wywożą, więc ta ryba może być przyzwyczajona do tego, że w tym miejscu pobiera pokarm. Więc zmienię po prostu te dwie wędki, bo jedną mam przy drzewku, zwisające drzewko i tam jest tam w miarę głęboko i jedną mam około 30 metrów też od brzegu, też blisko, ale właśnie idzie taki dwumetrowa jakby półeczka, jest spad do 4 metrów, może 4 z kawałkiem. I tam właśnie mam postawione, mimo że blisko, to i tak siedzę sam, jest tu cicho, więc chciałem sobie tutaj właśnie postawić zestaw. Nic to też nie przyniosło, więc mówię, więc to zamienię tutaj na drugi brzeg i tam pewnie znajdę jakąś półeczkę taką bardzo płytką, mimo tego, że słońce tam za mocno nie świeci, szczególnie teraz w ogóle mocno nie świeci, więc tak to wygląda, ale chcę po prostu mieć rozstawione te wędki w różnych miejscach i znaleźć po prostu, może ta ryba się trzyma w innym miejscu, może jest na tej płytszej mimo wszystko, bo jednak jeszcze tych promieni słońca trochę w ciągu dnia wchodzi, jeszcze dzisiaj ma trochę poświecić słońce. Także tą wędkę prawą zostawiam przy liliach, ona będzie pewnie już moim zdaniem leżała do końca, z tym, że mam plan zmienić w ogóle taktykę nęcenia i przynęty, także zaraz zobaczycie, co tam wymyśliłem, bo chcę chyba trochę to odchudzić jeszcze wszystko, mimo że i tak jak na mnie to i tak łapię drobno.
No i zobaczymy, co ta taktyka przyniesie i mówię, będę miał wtedy jedną na najgłębszym, jedną na bardzo płytkim, pod drugim brzegiem i jedną tutaj w tej dziurze na 3 metrach. Ja jeszcze popiję sobie herbatkę, popatrzę na wodę, może akurat coś zaobserwuję i przeanalizuję do końca swoją taktykę i zaraz Wam pokażę, co wymyśliłem. Czas podjąć jakieś ruchy, bo nie będę siedział i czekał, aż ta ryba tu przypłynie, bo w taką porę, jaka jest teraz, czyli taka późna jesień, może już być z tą rybą ciężko, więc trzeba je sobie poszukać. Postanowiłem odchudzić trochę zestawy, a nawet jak mnie znacie, to nawet bardzo. Jeden z zestawów to będzie Scarlett 14 mm i sztuczna kukurydza. Druga to będzie bez zmian, klasyczny popek 14 mm Fatal. No i wiele osób pewnie będzie zdziwione, ale 11 mm popek Milky Cream to jest nowość na ten rok od Massiva, więc trzeba jeszcze przetestować, zobaczyć. Może akurat na taką drobną przynętę jakiś karp się skusi. Znalazłem już dwie nowe miejscówki. Tak jak mówiłem, tą jedną 3-metrową tutaj przy liliach zostawiam. Jedną zmieniam na najgłębsze miejsce, tam mam 4 metry przy markerze. Myślę, że tam często ta ryba się kręci, bo jednak marker to taki wyznacznik i często ludzie właśnie gdzieś tam nieopodal tego markera łowią, moim zdaniem, więc zobaczymy. Chcę mieć po prostu jedną wędkę na najgłębszym, no i jedna wędka pójdzie tutaj naprzeciwko za mną pod drzewo. Tam znalazłem takie fajne miejsce na 1,8 metra głębokości, czyli mam 1,8 metra głębokości, 3 metry i najgłębsze 4 metry. Starałem się właśnie zbliżyć do tamtej strony, tam gdzie podobno właśnie te ryby wychodzą o takiej porze, bo jednak tutaj dowiedziałem się, że ta zatoka, no tak średnio, nawet nie wiedziałem w sumie, że to zatoka, ale fajnie, bo generalnie łowisko jest bardzo ciekawe. Pierwszy raz jestem na nim, ale chciałem właśnie taką wodę, na której właśnie są górki i dołki, że jest opcja łowienia na płytko, jest opcja łowienia na głębszych głębokościach. I dla mnie odpowiada, jak mam miejsce niecałe 2 metry i mam miejsce na 4 metry, to myślę, że jest w porządku. Ja się nie poddaję, bo mówię, woda jest ciekawa, może trochę stoi jak zaczarowana. No i nie ma jakichś spławów i tak dalej, ale myślę, że zaraz właśnie zanęcę, zrobię przewózkę i powinno może coś wejdzie, powinno coś wejść. PV-eczki takie małe używam. To jest też tutaj jest to pokruszone trochę na pył, trochę na takie małe cząstki crusherem. Przyjechałem oczywiście przygotowany, bo właśnie może być różnie jesienią, może padać deszcz, więc takie pudełeczko i zrobione wcześniej PV-ki czasami ratują sytuację. Ja właśnie w taki sposób to robię, że jak mam możliwość, to zawsze staram się zrobić te PV-ki. No cóż, biorę się za Przyszykowanie zanęty i będę zaraz przewoził 3 wędki. Jest około godziny 12, także myślę, że do jutra, jestem do jutra do 10. Jestem dobrej myśli, także zabieram się za robotę. Dobra, pokażę Wam teraz wywózkę. Pokażę, jak odchudziłem zestawy, jak wygląda zanęta i gdzie wywożę który zestaw. Ten przy markerze na najgłębszej wodzie, to tam poleci Bolsena w posypce, czyli Scarlett z podwieszoną sztuczną kukurydzą. Na to liczę, że tam spokojna taka ryba, już pewnie na popka może się nie skusić. Także zobaczymy. Na początek leci konopia. Do tego kukurydza z puszki. Niedużo, taka puszka pewnie na 4 wywózki, także na spokojnie. I do tego idzie trochę takiej, można powiedzieć, kołderki z peletu, żeby można było położyć PV-kę. I co? No i oczywiście Scarlett tak samo. W ogóle ta kulka, którą włożyłem na włos, to jest z paczki. Także tych małych kulek trochę tu pokruszę. Też miejsce tutaj, gdzie będzie właśnie leżała PV-ka, żeby było wszystko suche. O, właśnie myszka mi przebiegła obok. Jest trochę tego tutaj, także nie wiem ile kulek, z 15 takich małych, może 15. Większość to właśnie będzie taka zgnieciona, pokruszona i kilka pewnie zostawię. O, z 5. Z 5 całych. Do tego leci właśnie mała PV-eczka. Zestaw jest może trochę kilka jakby różnych frakcji, o to mi chodziło, ale nie chciałem, żeby ta ryba też się najadła. Myślę, że tym się za mocno nie naje, tylko właśnie będzie sobie żerować. Na myszy to działa, <laughs> także zobaczymy jak na ryby.
Siemano, siemano. Jestem już po ostatniej nocy, niestety, bez brania. O tyle co wiem, to cała woda nie miała brań przez ten weekend, także nie było żadnej ryby, także nie jestem sam. To jest trochę pocieszające i niepocieszające, bo prawdopodobnie z tego co się zorientowałem i rozmawiałem z właścicielką, to już ostatnio ustały brania. Prawdopodobnie po tym przymrozku ta ryba już przestała brać i może po prostu na tą wodę jest za późno. No cóż, byłem tutaj pierwszy raz. Ostatnio <laughs> lubię sobie jeździć po takich wodach mniejszych, tam gdzie mnie jeszcze nie było, żeby sobie odhaczać, sprawdzać inne wody. Może akurat trafi się jakąś perełkę. Ta na pewno taka jest, Karpiowa Ostoja w środku jakby lasu, bez internetu, także naprawdę jak człowiek jest przyzwyczajony, to może być ciężko. No i niestety, prawdopodobnie ta woda już się wyłączyła, dlatego fajnie na jesień, na taką późną jesień odwiedzać zbiorniki takie, które są myślę, że trochę głębsze niż 4 metry, najlepiej by było. I takie, w których ta woda dłużej, jakby dłużej ta ryba żeruje na tych wodach, tak? Bo są takie wody, znacie takie wody, sam takie wody znam, gdzie po prostu jedziesz w listopadzie, w grudniu, cały czas możesz łapać karpie, bo jest po pierwsze głęboko, po drugie tam ta ryba jest do tego przyzwyczajona, a tutaj prawdopodobnie nie. To też jest nowe łowisko, chyba to jest trzeci rok tego działania, także byłem, zobaczyłem, niestety nie udało się, ale jak to mówią, w domu niestety się nie złowi, trzeba jeździć, trzeba próbować, a może by akurat się udało, także ja lecę pakować swoje wszystkie rzeczy i do zobaczenia w następnym filmie. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, dajcie znać, jak tam wasza jesień i pozdro!